Najpierw wystawa zdjęć poświęcona osadnictwu olenderskiemu gościła w Gminnej Bibliotece Publicznej. Później została przeniesiona do Gminnego Ośrodka Kultury. Na terenie gminy Blizanów znajduje się kilka wsi, które pamiętają osadnictwo olenderskie.
No jesteśmy takimi ludźmi, którzy lubią poznawać rzeczy, które do tej pory były nierozpoznane i tak się trafiło, że akurat mamy to szczęście mieszkać blisko takiego ciekawego obszaru i to jest naprawdę kopalnia pomysłów, możliwości wszelkich różnych badań, odkryć. Każda nasza wycieczka do puszczy to jest jakieś odkrycie, naprawdę no, jest to taki tajemniczy, nie do końca wyjaśniony świat.
Film Ludzie z Żelaznych Domów opowiada historię Olendrów z terenu Puszczy Pyzdrskiej, którzy mieszkali w niej przez blisko 200 lat. Powstał w ramach projektu Puszcza Pyzdrska – Zachować pamięć. Państwo Kowalscy walczą, by zachować ten obszar od zapomnienia.
Chcemy ten obszar popularyzować poprzez różne formy, czy choćby przystanki muzea, które powstają, już jest ich trochę widać, jak wójt wspomniał, żeby tych przystanków było jak najwięcej. Może jakieś małe ułatwienie dla turystów, jakiś chociaż jeden szlak turystyczny, który by cały ten obszar jakoś ogarnął, żeby łatwiej było się w terenie zorientować turystom, bo czasami na pewno błądzą, bo teren jest bardzo skomplikowany.
Dzieje Olendrów cieszą się dużym zainteresowaniem ze strony mieszkańców, jak i władz gminnych. Zarówno wystawę w bibliotece, jak i film zobaczyło wielu zainteresowanych. Jak podkreśla Przemysław Kowalski, bardzo cieszy go współpraca z gminą Blizanów.
Gmina Blizanów jest tą, która od początku współpracuje i dlatego tutaj jest między innymi ta wystawa. Ale myślę, że no stopniowo będzie ten krąg rozszerzany tych gmin i starostw, mam nadzieję, współpracujących.
Mobilna wystawa, której pierwszym przystankiem była Blizanowska Biblioteka, powędrowała już dalej. Teraz można ją zobaczyć w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Zbiersku.